Cześć! Dzisiaj bardzo ważny temat. Z jakich powodów zgłaszają się do mnie klienci, którzy rezygnują z WordPressa na rzecz dedykowanych stron internetowych? Przed Tobą cztery najczęstsze powody. Jedziemy z intro i zaczynamy. Pierwszy powód to bezpieczeństwo. Chociaż WordPress jest najpopularniejszym systemem zarządzania treścią na świecie, nie zawsze jest najbezpieczniejszym. Wielu klientów decyduje się na odejście z powodu częstych ataków hakerskich, na które są narażone strony oparte na WordPressie. Bez właściwej ochrony i ciągłych aktualizacji Twoja strona może stać się łatwym celem dla cyberprzestępców. Kolejny argument dotyczy wydajności. Mimo że WordPress jest zdecydowanie wygodny, nie zawsze jest najszybszym rozwiązaniem, zwłaszcza jeśli strona jest obciążona wieloma wtyczkami, co może znacząco spowolnić jej działanie. Niektórzy klienci decydują się na zmianę na rzecz innych, lżejszych platform, które lepiej radzą sobie z obsługą dużych ilości podstron, treści czy danych. Następny powód to unikalność. WordPress ze względu na swoją popularność ma mnóstwo gotowych szablonów. Choć to może być korzystne dla niektórych, inni mogą uznać, że brakuje im indywidualności i oryginalności. Wybierając bardziej elastyczną platformę, można tworzyć bardziej unikalne i spersonalizowane strony. Jeżeli podoba Ci się ten odcinek, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj oraz dać łapki w górę. Ostatni powód, który chciałbym poruszyć, to trudność w obsłudze. Mimo że WordPress jest powszechnie uważany za łatwy w użyciu, niektóre jego aspekty mogą być skomplikowane dla osób bez doświadczenia w I T. Dodatkowo, im więcej wtyczek i niestandardowych funkcji, tym trudniej będzie WordPressem zarządzać. Podsumowując, mimo że WordPress ma wiele zalet, jak łatwość użycia i dużą społeczność użytkowników, ma również swoje wady. Dlatego niektórzy klienci decydują się na zmianę na rzecz innych rozwiązań. Pamiętaj jednak, że każda platforma ma swoje plusy i minusy, więc decyzja o wyborze zawsze powinna być dobrze przemyślana. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.